Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony ja, a przed wami kolejny odcinek z gry Plague Inc Evolved. Oczywiście kontynuujemy naszą zabawę w trybie jednoosobowym i oczywiście główna gra. Zaczynajmy. Przed nami nanowirus, czyli mikroskopijna maszyna do zabijania, która wymknęła się spod kontroli. E, poprzednio graliśmy wirusem Neukrona i o dziwo udało mi się za pierwszym razem, który nagrywałem, i o dziwo uzyskaliśmy naprawdę bardzo dobrego runa i bardzo dobry wynik. Właściwie trafiłem do top jedenaście procent najlepszych runów na świecie w Plague Inc Evolved, jeżeli chodzi o wirusa Neukrona z poprzedniego odcinka. Więc jeżeli macie z nim problem, zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka, który wyszedł naprawdę, wydaje mi się, że bardzo dobrze. I oczywiście po przejściu wirusa Neukrona oczywiście odpalam e, od razu bez zastanowienia nagrywanie i lecę z wirusem, e, nanowirusem, dlatego że po co przedłużać. Dzisiaj mam dużo czasu, więc dzisiaj przejdę sobie te główne choroby do samego końca. Nanowirus, lecimy, kontynuuj. Jeżeli chodzi o modyfikację kodu genetycznego, to wygląda ono następująco i może być naprawdę dość ciekawie. Chociaż zastanawiam się tutaj, e, czy, czy nie użyć sobie tutaj w tym przypadku e, patostazy, która mogłaby, jeżeli chodzi o ten patogen, być zdecydowanie lepsza, ale nie, sympto-, symptostaza może naprawdę tutaj e, być ciekawa, może tutaj fajnie funkcjonować. Może supresję sobie zmienię na aquacyd, będzie lepszy. Jeżeli chodzi o nano wirusa, to jest on naprawdę ciekawy. Za chwilę zobaczycie jak, jeżeli nie wiecie. Wybierz poziom trudności oczywiście mega brutalny, nazwijmy sobie na przykład coś tam, e, żeby nikt się nie przejmował e, tym nanowirusem, jeżeli usłyszy gdzieś w wiadomościach, no, no nie wiem, trzydzieści milionów osób zginęło przez coś tam, no to wiecie, nikt tam się nie zainteresuje. To może działać. E, poziom trudności mega brutalny, nanowirus, przedostatnia choroba z tych głównych, które zamierzam przejść w tej serii, co do kolejnych, czyli tej małpie, grypie e, i tego jednego nowego, który nie pamiętam jak się nazywa, bo teraz wszedł taki nowy jakby. U S A rozpoczęto pracę nad lekiem, czyli U S A przewodzi pracę nad lekiem. Właśnie, możecie być ciekawi, a no już cię wykryli, szybko poszło. E, <laughs> o co chodzi? Nanowirus e, od razu jest wykrywany, tak jakby. <laughs> Jak widzicie, mamy skoncentrowane badania nad lekiem już w tej chwili. To szybko poszło, prawda? No to prawda, ale zaczynamy właśnie w Indiach. Zaczynamy w Indiach, ale jak to dokładnie funkcjonuje? Nanowirus, o co chodzi? Chodzi o to, że musimy kierować się właśnie, właśnie tymi umiejętnościami specjalnymi naszego nanowirusa, czyli chociażby elementy radykaliczne, ustabilizowane, cokolwiek. Nie wiem, czy to dobrze rozwinąłem. Mniejsza o to, ale mamy także przechwycenie fragmentu kodu. I dzięki tym umiejętnościom jesteśmy w stanie zdecydowanie spowalniać lub, na, lub nawet zatrzymywać pracę nad lekiem, które trwają od razu, ponieważ ludzie wiedzą, że wymknęła się im taka broń e, spod ręki i ona zaczyna zabijać ludzi, czy tam właściwie zarażać ludzi, więc jak najbardziej od razu ludzie o tym wiedzą i od razu przechodzą w te takie hardkorowe leczenie naszej choroby. Dobra.
E, jeżeli chodzi o to U S A, tak średnio się cieszę, że one zaczęło. Zrobimy sobie powietrze też, no i teraz skupimy się właśnie na tych umiejętnościach. I właśnie dlatego, e, zastanawiałem się, czy nie lepiej będzie w tym przypadku, e, uzyskać, e, sobie, e, właśnie, e, patostazy, tak? Patostazy, która by mi, e, t-, dzięki której, e, te umiejętności, e, by tyle nie kosztowały, po prostu ich koszt by nie rósł. E, no ale ostatecznie wydaje mi się, że może być ciekawie, jeżeli zrobię właśnie takiego builda, którego widzicie aktualnie, czyli użyję właśnie symptostazy i pójdę troszeczkę w objawy. Eksperymentalny lek na coś tam, e, zabójczy. Bardzo dobrze, że zabójczy, troszeczkę ludzi powinno umrzeć, chociaż nikt nie umarł. Ciekawe. Ale okej, my lecimy dalej. Czekam na wodę na poziom drugi, później pójdziemy sobie w objawy, chociaż na razie, na razie to jest dość ciekawe. Hakują duże segmenty transmisji leku, zakłócają przyszłe transmisje. Może być ciekawie. Dobra, ale potrzebuję więcej punkcików D N A, więc liczę, że za chwilę to dość szybko pójdzie w górę i będę miał dużo punkcików, bo rzeczywiście ja tutaj w tym przypadku potrzebuję. Chcę zrobić tą wodę na poziom drugi i dopiero później zacząć się delikatnie tutaj bawić. Więcej zakażonych niż przy gruźlicy, okej. Cieszę się niezmiernie z tego powodu. Coś tam dostaje się do Chin. Nie martwcie się ludzie, to tylko coś tam. To, to nic specjalnego. Ile potrzebuję na tą wodę? siedemnaście, to jest niepojęte, za dużo potrzebuję. Dobra, na razie odpuszczę sobie tą wodę. Zrobimy sobie te objawy standardowe na rozprzestrzenianie się, bo tak to widzę, że tak średnio wyjdziemy na tym, jeżeli będę się na tym skupiał. I liczę, że za, że za chwilę jakieś tutaj przewodzenie badaniach będą, żebym miał te bańki takie całe, które umożliwią mi delikatnie tutaj szybsze rozprzestrzenianie się. Dobra, poszliśmy naprawdę bardzo fajnie, dostaliśmy dużo punkcików D N A, bardzo mi miło z tego powodu, cofniemy sobie chorobę. Nowa niegroźna choroba rozprzestrzenia się. Nie mam pojęcia, co ma oznaczać ten event, w końcu wykryli nas od razu na początku, więc nie wiem, może drugi raz nas wykryli, nie wiem, cokolwiek. Okej. Okay. Medycyna spowalnia szerzenie się choroby, to jest mega dziwne, bo jakby nanowirus to jest jakby taka mechaniczna broń, chociaż tak mi się wydaje, nie wiem, może, może mylę fakty, ale nie wiem, jak na mechaniczną broń można znaleźć leki farmakologiczne, to cokolwiek. Dobrze. Zrobimy sobie odporność na leki na poziom pierwszy, żebyśmy mieli już to z głowy. Dobra, do U S A się dostaliśmy. Rozprzestrzeniamy się jakoś ciekawie, guzy mamy, okej, dobra, to będziemy szybciej się rozprzestrzeniać. Bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie. No ale jak na razie to wszystko ciekawie wygląda. Musicie przyznać, że to ciekawie wygląda. Indie zamykają, bla bla bla, nie interesuje nas to zupełnie. Liczę, że za chwilę dostaniemy się jednak do Grenlandii, e, więc od razu zainwestujemy sobie odporność na te zimno, na dość wysoki poziom, żebyśmy szybko się tam dostali. Ogólnie jeżeli chodzi o nano, e, wirusa, dostajemy tutaj naprawdę mnóstwo punkcików. Dobra, spowolnimy troszeczkę te badania. Po co tam? Przeciążenie przechwytywaczy leku. Okej, delikatnie sobie tam obciążymy ich i ten lek będzie naprawdę wolno im szedł. Jednakże, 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 co byśmy mogli tutaj teraz zrobić? Chcemy dostać się na pewno tutaj, e, czyli do Grenlandii, o to mi właśnie tutaj chodzi. Telefon, proszę być cicho.
Więc może coś takiego zrobimy. Przeciążenie przechwytacza leku zakończone. Bonus odporności na lekarstwo z przeciążeniem, e, przeciążenia wyczerp-, wyczerpane. Aha, no to dość szybko poszedł. Myślałem, że to będzie dłużej trwał ten bonusik. Dobra, robimy to, nie martwimy się o nic. Te, te badania, przeciążenie replikatorów. E, zdecydowanie to powinno delikatnie obciążyć nam tutaj, e, pracę. Znaczy nie nam, tylko naszych tutaj ludzi. E, dobra, jesteśmy w Grenlandii, bardzo miło. No jakby to, to pięknie idzie ta gra, pięknie idzie. Zróbmy sobie to, może jeszcze nie. Może poczekajmy. Zobaczymy, jak tutaj to wszystko wyjdzie. Zabijajmy już. Tak pomalutku, wiecie, dobra. E, zastój zabójczy, zabójczego czynnika. Okej. Why not? Why not? Why not? To, to powinno ich naprawdę zdecydowanie spowolnić. E, w jakich regionach świata jeszcze nas nie ma? Czy jesteśmy na Karaibach? Jesteśmy na Karaibach. Jesteśmy wszędzie, zabijajmy tych ludzi, Boże. Zabijajmy ich. Jak można, to zabijajmy. Why not? Why not? Dobra, no i w takim spos-, w taki sposób będziemy już tutaj delikatnie tak sobie pomagać właśnie tymi standardowymi, e, systemami na spowalnianie leku. Co, co tam Kanada, ty tam gadasz? Nie, nie gadaj takich bzdur tutaj mi. E, czy w ogóle przetasowanie genetyczne tutaj funkcjonuje? Działa przetasowanie genetyczne na nanowirusie, to jest dziwne, strasznie. Może mylę jakieś fakty, ale wydaje mi się, że dysenteria, o Boże, my będziemy teraz tak zabijać, że, że oni, nie wiem, n-, nie są w stanie nic zrobić. Powinniśmy dostać punkt, dostajemy już punkciki, Boże, ile punk-, punkcików dostajemy. Kombinacja objawów, e, wymioty na odległość, bardzo fajnie, nie? No to, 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 to takie, takie gry to ja mogę grać. Tutaj zero problemów, zero eventów, które mogłyby nas tutaj jakkolwiek zniszczyć. Przetasowanie genetyczne na kolejny poziom, lecimy sobie, e, w takie coś, dajemy, lecimy, kurde bele. No i, no i co mi zrobicie? Co mi zrobicie, kurde, naukowcy wszyscy. Już po prostu was nie ma. Nadwrażliwość jeszcze sobie walniemy. Co jeszcze mogę tutaj sobie walnąć, żeby obciążyć te pra-, krwotok wewnętrzny może nie, zakażenie ogólnoustrojowe, ropnie. Tutaj chyba mi mało co zostało. Może odporność na leki na poziom drugi, czterdzieści dwa, może jednak nie. Ale coś byśmy mogli tutaj jeszcze zrobić. Nie wiem, nie mam pojęcia co by... Gorączka, może delikatnie gorączka spowolni pracę nad lekiem, ewentualnie. Tak, Afryka Środkowa panuje anarchia. Bardzo dobrze, myślę, że na całym świecie w aktualnym czasie panuje anarchia. Dobra, nie żałujmy sobie, niewydolność wielonarządowa, zabijajmy tak szybko, jak jeszcze chyba w tej serii nigdy nie zabijałem. Dobra, zróbmy sobie e, zwłóknienie płuc. Bo czemu by nie? Nie żałujmy sobie. Chodzący trup, kombinacja objawów. Czy ludzie jeszcze żyją na takim poziomie szybkości zarażania i zabijania? Zwrot dwa punkciki. Ej, to jest... Boże, jakie to jest łatwe. Ja zapomniałem, jaki jest łatwy ten nanowirus. Ej, nie no, kurde bele. To jest straszne. Krwotok wewnętrzny, niech się cieszą. Znaczy, chyba nie będą się cieszyć. Dobra, no... Ej, nie. To jest niepojęte, jak dobrze nam tutaj poszło. No przecież my mamy prawie wszystkie objawy odblokowane. Trzy objawy nam zostały, już ich nie zrobimy, bo nie mamy ludzi, żeby dostawać punkciki za nie. Ale co tam? Zróbmy sobie immuno, immunosupresję, okej, obfite krwawienie, kombinacja objawów. Dopiero teraz, naprawdę?
Czy jesteśmy w stanie coś jeszcze zrobić? D N A szesnaście potrzebujemy. Dobra, no szesnaście. Czy uda nam się szesnaście? Coś tam jest bliskie wytępieniu ludzkości. I wiedziałem, że jak nazwę chorobę coś tam, to nikt nie będzie się przejmował tą chorobą, no bo tam co, co, no nie wiem, pół świata nie żyje przez coś tam, no na pewno to nic groźnego, bo w końcu ta choroba nazywa się coś tam. Coś tam wyeliminowało całe życie na ziemi, zwycięstwo, klikamy OK i cztery gwiazdki. My się przyzwyczailiśmy, że nie, nie wiadomo, co bym robił, nie wiadomo, ile miałbym punktów i tak dostanę cztery gwiazdki. Znaczy w ogóle ostatnio jakby przejechałem się na tym, bo myślałem, że e, cztery gwiazdki, e, że pięć gwiazdek jest od osiemdziesięciu tysięcy punktów, no ale okazało się w wirusie Neukrona w poprzednim odcinku, że jednak nie, bo mieliśmy tam dziewięćdziesiąt jeden tysięcy punktów i dalej cztery gwiazdki, więc nie wiem, czy od stu dwudziestu tysięcy punktów były te pięć gwiazdek, było te pięć gwiazdek, wiem, że coś takiego, wydawało mi się, że od osiemdziesięciu tysięcy, ale wygląda, że nie, więc naprawdę zdobycie pięciu gwiazdek w tej grze na mega brutalnym jest tak niepojęcie trudne, że ja nie mam pytań. Dobra, tak wyglądała ta gra, naprawdę bardzo ładnie nam to poszło. E, no i co, no, przed nami ostatni, e, ostatnia choroba, ostatni patogen, e, czyli broń biologiczna. I tu będę starał się na pięć gwiazdek, bo jest to moja ulubiona e, choroba, ulubiony typ choroby, więc zobaczymy, czy po, w kolejnym odcinku uda nam się przejść broń biologiczną na pięć gwiazdek, oczywiście na poziomie trudności mega brutalnym, ale to już tak jak mówiłem w, w kolejnym odcinku, więc na tę chwilę trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach na tym kanale lub na moim e, głównym kanale, do którego link znajdziecie w opisie. Yo!
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate. Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed.